Wystawa Rodzina, która koresponduje z tematyką nowej książki twojej fundacji, Sexed. Tak myślę sobie, gdzie są zdjęcia twojej rodziny, twoich rodziców i twoje fotki?
Wiesz co, tutaj akurat nie ma moich rodziców, mimo że stoją dokładnie za nami, więc tu jest live performance. Nie ma, bo wiesz co, jakoś tak myślałam, że moich nie zamieszczę w książce. Ale są za to rodziny z całej Polski, które sfotografował Stanisław Boniecki w wspaniały sposób. No i sama książka jest czymś naprawdę cudownym, dlatego że to jest książka, która ma za zadanie zbudować jak najlepszą relację rodzica z dzieckiem i też pomóc rodzicom wiedzieć, jakie informacje przekazywać na jakim etapie życia tak naprawdę i które tematy są bardzo ważne. Jak też wychowywać dziecko w 2020, 2022, tak? W 22 roku. To są trudne czasy z social mediami, ze wszystkim, co się dzieje na świecie po pandemii. Więc tutaj naprawdę chcemy wspierać rodziców, żeby zrozumieli swoje dzieci jeszcze lepiej, zobaczyli, co jest naturalne, jakie zachowania są naturalne i jak ich pomagać, jak zacząć pewne tematy, które są zazwyczaj dla rodziców tematami niewygodnymi w domu. No i przekonać ich do tego, że temat seksualności jest tematem, który musi być w domu. Oczywiście dostosowany do wieku w odpowiedni sposób. Dlatego, że seksualność, edukacja seksualna jest gigantycznym, gigantycznym tematem, który dotyczy zrozumienia naszego ciała, naszych emocji, samoakceptacji. Jeżeli samoakceptacji, to decyzji, które podejmujemy w życiu, budowania związków, świadomej zgody, czyli tak naprawdę naszego zdrowia i bezpieczeństwa. I dla mnie jest bardzo ważne, żeby rodzice to zrozumieli, a my dalej im pomożemy w pewnych rozmowach, czy w domu tak naprawdę, w tym kontakcie z dzieciakami w tym temacie.
A jak wyglądały twoje doświadczenia? Jak twoi rodzice rozmawiali z tobą o seksie i czy masz im za złe, że na przykład o czymś nie wspomnieli, a powinni?
Tak, tak. Słuchaj, moi rodzice są lekarzami weterynarii, więc wszystkie takie czysto medyczne, cielesne rzeczy były odhaczone, to nie było tabu. Jednak nigdy nie rozmawialiśmy o emocjach, nigdy nie rozmawialiśmy o pierwszym razie, nigdy nie rozmawialiśmy o świadomej zgodzie i chyba ta świadoma zgoda jest takim najważniejszym, w ogóle jednym z najważniejszych tematów, które moi rodzice zawsze uważali, że to jest oczywiste, ale jednak ta rozmowa bardzo była mi potrzebna, dlatego że wiem z własnego doświadczenia już jako dorosła kobieta, wiem, że w takich momentach, kiedy ktoś przekracza moje granice, nie miałam takiej odwagi, żeby od razu powiedzieć nie. Na początku się bałam, też myślałam, czy nie chciałam zranić tej osoby w żaden sposób i tak nie myślałam o sobie w danej sytuacji, a jednak Wiem, że to brzmi troszkę absurdalnie, ale takie rozmowy są naprawdę, naprawdę potrzebne.
I też mam wrażenie, jak przeglądałem książkę, że ona uczy, jak czule posługiwać się językiem, bo ta czułość jest bardzo istotna. Na przykład, jak ty byś zareagowała, gdyby twoje dziecko, syn, córka powiedziało, jestem gejem, jestem lesbijką? Bo ja wiem, że jesteś tolerancyjna, ale co powiedzieć w takiej sytuacji?
Wiesz co, ja tutaj nie chcę radzić, bo od tego mamy ekspertów i ekspertki i tu wszystko jest napisane w książce, ale ja bym po prostu to zaakceptowała i dalej obserwowała, co się dzieje. To może być po prostu faza w życiu młodego człowieka, który odkrywa tak naprawdę swoją tożsamość. Możliwe, że ta osoba jest gejem lub lesbijką, wspaniale, czemu nie? Ja bym starała się jak najlepiej wspierać to dziecko i się dowiedzieć, jak mogę wspierać w taki sposób, żeby czuło się pewnie, żeby było otoczone osobami, które również będą wspierać. Szczególnie jeżeli żyłabym w kraju jak Polska, gdzie wiadomo, niestety nadal, no, jesteśmy bardziej chyba homofobiczni, nie chyba, jesteśmy najbardziej homofobicznym krajem w Unii Europejskiej, więc wiedziałabym, że tutaj bym musiała to dziecko chronić jeszcze bardziej.
Powiem ci szczerze, że miałem wrażenie, że w Warszawie to już się zmienia i że żyjemy w takiej bańce, że jest super, okej, ale ostatnio nie wiem, czy zwróciłaś uwagę na to, co się działo z plakatami Vogue'a. Został zamazany, bo dwie dziewczyny się całowały na nim.
Tak, widziałam. Wiesz, powiem ci, że ta osoba, która to zrobiła, no na pewno nie jest wyedukowana, boi się czegoś, bo ja wierzę w to, że każda fobia, szczególnie homofobia, transfobia, wynikają tylko wyłącznie ze strachu, czegoś nie rozumiemy, nie wiemy i w taki sposób reagujemy. Jest to całkowicie absurdalne, ale ta osoba nie wie o tym, że tak naprawdę zrobiła <laughs> bardzo dużo, dużo dobrego, dlatego że te okładki nagle trafiły wszędzie w mediach i stały się, nie ma czegoś takiego jak zły PR, tak? Więc w sumie on przyciągnął uwagę do tych okładek i jeszcze więcej osób się pojednało z środowiskiem LGBT, więc w sumie nieświadomie pomógł społeczności LGBT+. Takie mam wrażenie.
Tak, to trochę działa, tak.
Tak, że jeżeli ktoś nie widział tej okładki, to teraz po tej rzeczy, po tym jak to było w dzienniku, w każdym prawie że dzienniku, na każdym portalu, wszyscy widzieli te okładki i wspierają jeszcze bardziej, bo nawet o tym był dość spory artykuł, że czym bardziej nasz rząd naciska, jest przeciwko LGBT, tym więcej Polaków akurat się przekonuje, że tak nie powinno być.